Accipe tiaram, tribus coronis ornata, et scias te esse patrem principum et regum, rectorem orbis in terra, vicarium Salvatoris nostri Iesus Christi, cui est honor et gloria in saecula saeculorum.
Przyjmij tę tiarę ozdobioną trzema koronami i wiedz, że Tyś ojcem książąt i królów, władcą świata, wikariuszem naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa, którego jest cześć i chwała na wieki wieków.
Our Lord Jesus Christ, whose vicar I am, was crowned with thorns.
Nasz Pan, Jezus Chrystus, którego jestem wikariuszem, został ukoronowany cierniem.
I stand before you bareheaded, because I am your servant.
Stoję przed wami z odkrytą głową, ponieważ jestem waszym sługą.
Please.
Proszę.
Though I speak with the tongues of men and of angels, and have not charity, I am become as sounding brass or a tinkling cymbal.
Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący.
Though I have all faith, so that I could remove mountains, and have not charity,
Gdybym wiarę miał tak wielką, iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym.
I am not. We are in a time of crisis.
Przyszło nam żyć w czasach kryzysu.
I cannot change the world.
Nie mogę zmienić świata, tego co już napisała historia.
I cannot change what history has already written. I can only change myself and begin with unsure hands to write a new chapter.
Mogę jedynie zmienić siebie i niepewną ręką zacząć pisać nowy rozdział.
I am the custodian of the wealth of the church.
Stoję na straży bogactwa Kościoła.
I pledge it now.
Zobowiązuję się przekazać wszystkie nasze pieniądze oraz cały majątek w ziemi, nieruchomościach i wspaniałych dziełach sztuki
All our money, all our holdings in land, buildings, and great works of art for the relief of our hungry brothers.
na pomoc naszym głodującym braciom.
And if to honor this pledge, the church must strip itself down to poverty, so be it.
Jeśli nawet będzie to oznaczało zubożenie Kościoła, niech tak się stanie.
I will not alter this pledge.
Nie zmienię tego zobowiązania.
I will not reduce it.
Nie ograniczę.
And now,
A teraz
I beg the great of the world and the small of the world to share out of their abundance with those who have nothing.
błagam wielkich i małych tego świata, żeby podzielili się swoim dostatkiem z tymi, którzy nie mają nic.